Witam na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, co się niedługo szykuje. Widzicie? Przejażdżka rowerem. No troszkę będzie 2 godziny rowerem. No 2 godziny rowerem. To jest jedna trasa do Antonina. W Antoninie jest woda, jezioro. Fajne zresztą miejsce, ale zaraz to dokładnie Wam pokażę. I jeszcze jeden adres. Tu też około 2 godzin w jedną stronę, ponieważ będę musiał tędy jechać do Wielunia. Już Wam pokazuję. Antonin. Jest tam środek. To jest Antonin. Co tam będę robił i tak dalej, to będziecie widzieć. To będzie wyprawa na cały dzień, więc ja sobie dopiero będę to szykował. A teraz no, przeskocz. Wieluń. Mury. Ale to będzie niedługo na kanale, bo trochę rzeczy będzie się działo. Mamy subów 200, 352.
I dobrze. Tyle w temacie na teraz. Zapraszam.